Zadanie 15. Na rysunku przedstawiono ostrosłup prawidłowy i graniastosłup prawidłowy. Wszystkie krawędzie obu brył są jednakowej długości. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P i tak dalej. No dobra, suma długości wszystkich krawędzi ostrosłupa, zdanie pierwsze, jest większa niż suma długości wszystkich krawędzi ostrosłupa. No dobra, my wiemy, że wszystkie krawędzie obu brył są równej długości. No to w ostrosłupie co mamy tu? Tam w podstawie mamy 4 sztuki. Załóżmy 4a. Niech będzie po A wszędzie. No i 4, że tak powiem, te skosy, nie? Czyli też 4a, czyli łącznie mamy 8a. W graniastosłupie, no to mamy 3 w podstawie. Są takiej samej długości, więc luzik. 3 podstawie dolnej, 3 podstawie górnej i jeszcze są 3 wysokości, więc 3 piony można powiedzieć, więc to będzie 9a. No i zastanawiamy się, suma długości wszystkich krawędzi ostrosłupa jest większa niż suma długości wszystkich krawędzi graniastosłupa? No nie, no bo wiemy, że graniastosłup miał tego więcej. Całkowite pole powierzchni ostrosłupa jest większe niż całkowite pole powierzchni graniastosłupa. No i tutaj też trzeba się uważnie przyjrzeć, no bo zobaczcie, z czego ten ostrosłup jest zbudowany. Ostrosłup jest zbudowany z kwadratu, bo to jest prawidłowy ostrosłup, więc mamy pole podstawy, to będzie a kwadrat, ale te ściany boczne z czego się składają. No i tutaj warto dopisać jeszcze jedno a i to a. No i w sumie wygląda na to, że pole ściany to będzie po prostu pole trójkąta równobocznego o boku a, czyli mamy a kwadrat pierwiastków z 3 na 4. No to pole boczne, tych ścian było 4, no to napiszę to wszystko, żeby było jasne, no to 4 razy a kwadrat pierwiastków z 3 na 4, to jest bardzo ważny wzór, warto go znać. No i mamy a kwadrat pierwiastków z 3 po prostu, nie? Bo te czwórki się tam tutaj pięknie skracają. No to całe pole powierzchni tego ostrosłupa to jest a kwadrat, tak, bo pole podstawy plus a kwadrat pierwiastków z 3. No i tak to można zostawić. No to teraz czas na graniastosłup. Graniastosłup. No to pole podstawy graniastosłupie, no to tutaj mamy podobną sytuację, tylko że inaczej. <laughs> Czyli podstawą jest ostrosłup równoboczny, czyli to będzie a kwadrat pierwiastków z 3 na 4.
A ścianą będzie kwadrat, bo tutaj jest a i tutaj też jest a przecież. No to to będzie a kwadrat. No dobra, no to całość, pole całkowite, o tak to napiszę. On ma dwie podstawy, czyli 2 razy a kwadrat pierwiastków z 3 na 4, no i plus 3 ściany, czyli 3a kwadrat. Da się jeszcze uporządkować, więc zrobimy to a kwadrat pierwiastków z 3 na 2 plus 3a kwadrat. No i teraz pytanie, co jest większe. Pytanie, co jest większe, ja tutaj się upewniam. Tak, tutaj mamy w ostrosłupie, mamy a pole podstawy jest a kwadrat plus 4 ściany boczne mamy pięknie. No i widać ewidentnie, no można by było zauważyć tutaj, że pierwiastek z 3 to jest niecałe 2. No to weźmy tą dwójkę nawet. No to w przybliżeniu to będzie 3a. 3a kwadrat. A my tutaj mamy 3a kwadrat w graniastosłupie, ale jeszcze plus jakaś tam liczba, więc ewidentnie będzie graniastosłup miał większe. I patrzymy, pole całkowite ostrosłupa jest większe. No to będzie fałsz.